Dzień dobry. Dzisiaj zaproszę Państwa do naszej kotłowni, naszego domu pasywnego z pracownią. Chcę Państwu pokazać wymianę filtrów do rekuperacji. Przyszły do nas właśnie nowe filterki. Są to dwie bardzo fajne klasy. Jedna M5 jako filtr tego powietrza, które wychodzi z domu, i F9, bardzo wysokiej klasy filtr do filtrowania powietrza wpadającego do domu. Kręcę ten film dlatego, ponieważ jest wiele mitów na temat tego, jak trudna w obsłudze jest rekuperacja, jak angażujący jest to system i wymagający bardzo wielu różnych operacji technicznych. No, nie jest to do końca prawda. Wydaje mi się, że dużo łatwiej jest mi wymienić te dwa filtry i sprawdzić przewody wentylacyjne nawiewne i wywiewne, czyli czerpnie i wyrzutnie, które mają po około metra długości, czy 2 metrów długości, o te, niż wchodzić na dach i sprawdzać wszystkie przewody wentylacyjne co 2 lata. Ale to jest moja opinia. Nie wiem, zobaczcie, jak się wymienia same filtry w urządzeniu. No to tak, to jest nasz rekuperator Komfovent ze znaczkiem PHI. Jak on tutaj teraz działa w trybie normal. Zobaczmy. Wyłączę go. Dobra, niech się wyłączy spokojnie. O, wentylator przestał szumieć. Na marginesie solarki nabiły już 150 stopni. Teraz oczywiście nie akumulują energii w zasobniku, bo woda, która przechodzi przez nie, by się gotowała. Zaczną działać dopiero jak trochę słońce przestanie atakować. No ale dobra, ja nie o tym. No to tak, co z naszą rekuperacją? Rekuperator jest włączony. Otwieram kluczykiem drzwiczki serwisowe. Uważam, żeby się nie uderzyć w głowę. To jest cała nasza centrala. Jest to wymiennik rotorowy, czyli centrala, w której pewien element cały czas się obraca. O ten tutaj, ten silnik krokowy obraca nam walcem, wymiennikiem, który ma formę walca. Nie wiem, czy to będzie widać jakoś. No, trudno to tam wypatrzeć, ale może później to pokażę z drugiej kamerki. Tutaj mamy czerpnie. Świeże powietrze przechodzi nam tam, jest nawiewane i dostaje się przez ten filtr, wchodzi nam do wymiennika i dalej do domu. Powietrze z domu wymieniane jest, wchodzi do wymiennika przez ten filtr, wymieniana jest energia i wychodzi tam tyłem na zewnątrz. Więc tak to pokrótce działa. Urządzenie jest skomplikowane. Teraz wymienię filtry.
No to tak, pierwsza czynność, wyciągam stary filtr. Uważam, żeby go nie rozwalić, bo jest papierowy. Zobaczcie, co nam się tu zebrało w ostatnim okresie eksploatacyjnym. Dla porównania może świeżynkę przyłożę, żeby było widać kontrast. Tak, to jest czysty filtr, to jest brudny. To wszystko byłoby w domu, gdyby nie ten system filtrujący. Na powietrze nawiewane do środka daję oczywiście ten lepszy filtr F9. Wiadomo, im lepszy filtr, tym krócej będzie działać, ale na tym chyba nie warto oszczędzać. To jest wszystko w naszych płucach. Wsuwam delikatnie, patrzę, czy nie zebrały nam się tam jakieś zabrudzenia w środku. Elegancko. Patrzę, żeby strzałki się zgadzały, tak jak były w poprzednim. Tutaj mam strzałkę w stronę wymiennika, oczywiście. O kurczę. Ten z domu jest jeszcze lepszy. Zabrudzenia budowlane. Nie wiem, jaka to jest frakcja PM, ale na moje to <laughs> z 250. No dobra, i wsuwamy. No, powiem wam, że tak średnio pasuje. Włożyłem oczywiście z tego zamieszania i przez tą kamerę w drugą stronę. Teraz muszę wyjąć. O! Zakleszczyła się blaszka. Dlatego nie mogłem go wyjąć. Dobra, już jest w porządku. No to co? Zamykamy. Kluczyk.
Ok. I włączamy urządzenie. Włącz. Błąd. Widzicie tę ikonkę? Wykrzyknik zniknęła. Czy jest jeszcze? Zobaczymy. Co on tu pokazał? Alarmy. Filtr powietrza zabrudzony. Wykasuj. No dobra, powoli się włącza, ale coś jeszcze się nie włączył. Zazwyczaj krócej to trwa. Nie wiem, już go parę razy włączałem i włączałem. Przy różnych klientach wyjmowałem te filtry. O, włączył się. Tak, musiał zaskoczyć. Więc elegancko już działa. Błąd zabrudzonego filtra zniknął. No i tak, i to wszystko. Generalnie te stare filtry oczywiście można było bardziej nie dbać niż ja. Można je odkurzać raz na jakiś czas. Ale dobra, powiedzmy sobie, że to trochę zostawiliśmy z boku, żeby zobaczyć, ile w ogóle tego się zbierze podczas eksploatacji. Spróbujemy jeszcze zrobić, ostatnio robiłem pomiary stężenia pyłków zawieszonych w powietrzu wewnątrz i na zewnątrz domu. Na początku, jak ten rekuperator był włączony, jeszcze było trochę kurzu w przewodach i tak dalej, ale i tak, i tak poziom pyłków w środku i na zewnątrz był dwa razy niższy, w środku był dwa razy niższy niż na zewnątrz, więc ma to też taki sens dodatkowy, zdrowotny. Ten filtr F9, który założyłem teraz, jest też polecany dla osób z alergiami. My z tym nie mamy problemów, ale jakość powietrza w środku jest ważna, więc tam wydaje mi się, że warto w niego zainwestować. Więc dobra, to wszystko. Dzięki za oglądanie. Łapki w górę oczywiście. Pozdrawiam.